Cześć, dzień dobry, jest drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Czytamy Biblię w całości. Jesteśmy w Księdze Jozuego w rozdziale szesnastym, który mówi o pokoleniu Efraima, co otrzymało, jaki dostało dział. W poprzednim rozdziale mieliśmy Judę, pokolenie Judy, teraz mamy pokolenie Efraima i tak będziemy przez te pokolenia przechodzić, gdzie będą czytane te mm, działy dla danych pokoleń. Czytamy Księga Jozuego, rozdział szesnasty. Dział potomków Józefa po stronie wschodniej rozciągał się od Jordanu naprzeciw Jerycha przez pustynię od Jerycha. Granica wznosiła się ku wzgórzom do Betel. Po czym prowadziła od Betel do Luz i skręcała ku posiadłościom Arkijczyków w Atarot. Następnie obniżała się ku zachodowi do ziemi Jaf- Jafletytów i granicy dolnego Bethoron i aż do Gezer, gdzie dosięgała morza. Takie było dziedzictwo synów Józefa, Manasesa i Efraima. Dział potomków Efraima według ich rodów był następujący. Granicą ich posiadłości na wschodzie było Atrot, Addar, aż do górnego Bet-Horon, przez Gezer, po czym granica biegła aż do morza. Od Hammikmetat do, na północy zwracała się granica ku wschodowi przez Tatan, przez Tanat Shilo i biegła dalej na wschód do Janocha. Z Janocha opuszczała się do Atarot i Naara, przechodziła koło Jerycha i kończyła się nad Jordanem. Z Tapuach biegła granica na zachód do potoku Kana i dochodziła do morza. Takie było dziedzictwo pokolenia Efraima według ich rodów. Oprócz tego synowie Efraima posiadali miasta oddzielne pośrodku dziedzictwa synów Manasesa. Wszystkie te miasta z, z przyległymi wioskami. Ale nie mogli oni wypędzić Kananejczyków zamieszkujących Gezer i Kananejczycy pozostali pośród Efraima aż po dzień dzisiejszy jako robotnicy pracujący przymusowo.
Co my tutaj mamy? No, że możliwy przekład tekstu niewątpliwie skażonego. Atrot, Adar. To może się różnie czytać, na przykład Atrot, Arak, Atarot. No dobra, to różne takie możliwości. Hamikmetat. Może być Mikmetat. Prawdopodobnie nazwa jakiejś rzucającej się w oczy nierówności terenu, być może bardzo wąskiego wąwozu albo po prostu koryta wadi, czyli rzeki okresowej. Mhm. Dobra, to tyle w tym rozdzieliku króciutkim. Wkrótce będzie, będą kolejne. O, a, a. Z Panem Bogiem, cześć.